Z Ewangelii według świętego Marka. Rzekł Pan do Pana mego, siądź po mojej prawicy. Bardzo ładny reportaż z dialogu między Bogiem Ojcem a Bogiem Synem. Bóg Ojciec mówi do Boga Syna, usiądź po mojej prawicy. Tak jakby zapraszał go, słuchaj synku, usiądź koło mnie, pobądźmy razem, podyskutujmy, spędźmy ze sobą czas. Bóg Ojciec i Syn, który zasiada po Jego prawicy, żeby być blisko. Chcą być razem. Taka miłość. I my jesteśmy do tej miłości zaproszeni. My jesteśmy wezwani, żeby w tej miłości uczestniczyć, żeby się w nią włączyć. Bóg Ojciec i Syn Boży chcą być ze sobą i chcą być z nami. Kto inny może ci dać coś piękniejszego? Kto ci może zaproponować większe skarby? Nikt. Do zobaczenia jutro.